W moich oczach TV <clears throat> na YouTube. Dzisiaj testujemy ZISSOU APA American Pale Ale od Inne Beczki. PLG 12, alkohol 5%, ZISSOU APA, promienie słońca migoczące w morskiej toni, fale kołyszące łodzią, ostatni wdech. Przenosimy się w inny wymiar, to podwodny świat Zissou. Oszałamiające kolory, prawdziwe stwory. Stąd pochodzą zapewne odmiany chmielu, które nadają naszemu piwu nuty cytrusów oraz owoców tropikalnych. To stanowi dla nich słód pale ale i odrobina słodu pszenicznego. Ok, i tak, kolejna fajna etykieta z tego browaru. Poza tym fajna historia, fajny jest film ogólnie o podwodnym życiu kapitana Zissou, więc warto obejrzeć. Kapsel czarny, zapowiada się dobrze. O tak, cytrusy ostro dają. I to jest dobre, zdecydowanie. Piana też widzę, że jest ładna, trzeba ostrożnie lać, żeby całe weszło do nonika. O, aż rozlałem pierwszy raz w historii tego kanału, czyli na jakimś 50., 60. degustacji, bo nie wrzuciłem wszystkich, bo byście nie dali rady po prostu. Kolor przejrzysty, ładnie tutaj bąbelkuje na tym, co rozlałem, więc jest to też pewna ciekawostka. Widać tutaj bałagan na stole, no ale nie o to chodzi. Widać, że piwo jest żywe. Bardzo dobrze pachnie, świetna piana, przeźroczyste. Najpierw lekkie cytrusy, lekka goryczka. Nagle pojawiają się mocne cytrusy, które przechodzą już w taką całkiem solidną goryczkę, aczkolwiek nie jakąś hardkorową, tylko jak na ten styl w sam raz. Także mega smaczne piwo. Poleciłem je też koledze w ciemno, bo testowałem inne rzeczy z inne beczki. I zanim to wypiłem, to on już mi napisał, że już testował i że jest pyszne. I rzeczywiście jest pyszne. Zdecydowanie polecam, bo inne beczki wiedzą, co robią. Jest to dla mnie nowy browar. Piłem dopiero ze dwie rzeczy z niego, ale tę recenzję wrzucę pewnie zaraz, więc ona będzie pierwsza. Więc podajcie dalej ten film, dajcie łapkę w górę na YouTubie, naciśnijcie czerwony guzik subskrybuj i pijcie piwa od inne beczki, bo są po prostu dobre.